Jeśli dekoder jest ustawiony na pasmo zdrowego rozsądku, to możemy zaczynać.
Rosja zdecydowała się zamknąć polski konsulat. To odpowiedź na wcześniejsze działania Polski, zamknięcie konsulatów rosyjskich. No proszę, znów gra stara jak świat. Kiedy ktoś zaczyna realnie denerwować wielkiego sąsiada, ten wyciąga czerwoną kartkę. Rosja pokazuje, że dla niej dyplomacja to nie wymiana poglądów, to zastraszanie i próba narzucenia warunków. Ta decyzja to nie jest tylko geopolityczna riposta. To ostrzeżenie. Ostrzeżenie dla Polski i dla całej Europy, że jeśli ktoś zbyt śmiało stawia granice wobec Moskwy, może się obudzić z pustym paszportem, bez konsulatu, a co gorsza, bez poczucia bezpieczeństwa. I dobrze, że Polska nie zasypia gruszek w popiele. Jeżeli ktoś gra brudno, trzeba patrzeć nie tylko na to, co mówi, ale co robi. Bo w polityce, jak mawiałem kiedyś, słowa to tanie kartki, a działania to ciężki portfel. Ten ruch Rosji to nie próba negocjacji, to próba pokazania, kto rozdaje karty. A my musimy być gotowi je odzyskać.
Konsulat to nie tylko budynek i flagi. To symbol relacji, obecności, bezpieczeństwa. Gdy ktoś ten symbol usuwa, mówi ci, nie jesteś mile widziany. I jeśli na to odpowiesz tylko gestem, stracisz więcej niż myślisz. Polska powinna być czujna i nie dać się zastraszyć, bo kto nie szanuje granic dyplomacji, ten prędzej czy później nie szanuje granic państwa.
Jeśli chcesz więcej takich analiz, zostaw łapkę w górę, subskrybuj, kliknij dzwoneczek i napisz komentarz, czy uważasz, że Polska powinna odpowiedzieć równie stanowczo, czy raczej szukać dyplomatycznego kompromisu. Do zobaczenia w następnym filmie. Dziękuję, że jesteście i że słuchacie.